Dzisiaj <laughs> przyjechaliśmy sprawdzić, jak działa kapitał ludzki Narodowa Strategia Spójności. Dzięki Unii Europejskiej mamy nowy ciągnik.
Mogłem skorzystać z funduszy unijnych. Moja dopłata wynosiła 50% ulgi na zakup ciągnika i innych urządzeń, które pozwoliły mi udoskonalić mój warsztat pracy, jakim jest moje gospodarstwo. Na pewno jest to duży zastrzyk pomocy finansowej.
Na pewno jeżeli są możliwości, to warto korzystać w każdej sytuacji, czy to na modernizację gospodarstw, czy przedsiębiorstw, czy działalność pozarolniczą, wskazane korzystać.
Skończyliśmy rozmawiać z naszym gospodarzem. Przyjechaliśmy sprawdzić, jak działa przedszkole współfinansowane z kapitału ludzkiego Narodowa Strategia Spójności. Jak Unia zagospodarowała nasze pole? Współfinansowany przez Unię Europejską w ramach Europejskiego Funduszu Spójności.
Reklama. W przedszkolu. Komu? No, a fajnie jest w przedszkolu? A co lubicie robić w przedszkolu? Bawić się. A czym Julka lubi się bawić? No głośno. Samochodami, ale ładnie siedzimy, ładnie. Samochodami! A co układamy z klocków? Szybko, powiecie? A klocki z klocków? Zamki, tak? Takie duże. A chodzimy... A kto mi powie, czy jedziemy na wycieczkę? Jedziemy? Tak! Tak! I będzie fajnie. Się dzisiaj w punkcie przedszkolnym w Górze, który został utworzony dzięki kapitałowi ludzkiemu. Wszystko jest sponsorowane dzięki Unii Europejskiej. Stworzony został punkt dla dzieci mieszkających na wsi. Punkt posiada dwie grupy, 3-4-latków i 5-latków. Dzieci uczestniczą w zajęciach 3,5 godziny, rozwijają swoje umiejętności, uczą się nowych rzeczy. Również organizowane są różne wycieczki, różne spotkania w teatrze, jak również spotkania muzyczne z filharmonią.
Dziękujemy za obejrzenie naszego materiału. Fundusze unijne pomagają naszej wsi w rozwoju gospodarczym i naukowym.